Dobrze, dobrze. W dniu dzisiejszym spotkaliśmy się tutaj, żeby pozachwycać się wyglądem nowego Forda Pumy, bo moim zdaniem pod względem wyglądu, designu jest naprawdę ok. Przód, te reflektory tutaj takie fajne, nie tylko mi, ale mi kojarzą się właśnie z Porsche Macan, z Porsche Cayenne. No, te Porszawki mają takie zachodzące na maskę reflektory, tutaj jest podobnie. Sama linia nadwozia też jest ok. Tył też jest w porządku, tylko że tył przypomina mi e, Astrę dwie albo trzy generacje wstecz, ale generalnie jest na plus, więc to jest moim zdaniem jeden z ładniejszych, małych crossoverów i S U V-ów dostępnych na rynku. I też rzecz w tym, że ja Fordem nie jeździłem co najmniej cztery lata. E, to jest mój pierwszy Ford od czterech lat, do którego wsiadłem. Ja z Fordem zawsze miałem problemy, mm, na przykład jeździłem B-Maxem, który był koszmarnie brzydki z tyłu, ale taki naprawdę koszmarnie brzydki. Jeździłem też Mondeo hybrydowym, który no fajny z zewnątrz, ale środek to tak no średnio mi się podobał. E, natomiast tutaj wnętrze tego samochodu jest mega w porządku. Tu mamy wirtualne wskaźniki, tu ładne fotele, ładne wykończenie, ładna deska rozdzielcza, dach panoramiczny, otwierany, taki podwójny, więc no wstydu nie ma, wstydu nie ma, ewidentnie. Co tam dalej? I na początku zrobię sobie takie podsumowanie, że jeżeli ktoś nie chce oglądać dalej, to nie musi. Więc pod względem designu, wyglądu bardzo na plus. Minus moim zdaniem jest taki tego samochodu i dla mnie bardzo poważny, że w ogóle nie ma tutaj automatu. Są tylko i wyłącznie skrzynie manualne. Kolejny minus z takich bardziej istotnych to jest praca silnika trzycylindrowego, bo pod maską siedzą tutaj oczywiście trzy cylindry, jak to w większości samochodów teraz tej wielkości. No to te trzy cylindry mają moc, są ekonomiczne, natomiast praca tych trzech cylindrów nie jest tak gładka jak praca trzech cylindrów na przykład w Volkswagenie albo w Skodzie albo w Seacie. Jednak Volkswagen bardziej dopracował wyważenie silników trzycylindrowych. No i tak tytułem wstępu i podsumowania jednocześnie, moim ulubieńcem wciąż pozostaje Skoda Kamiq. Jest to S U V podobnej wielkości. Skoda jest bardziej komfortowa, chociaż brzydsza od Forda Pumy moim zdaniem. A w całym tym materiale będę Forda Pumę porównywał do Renault Captur do Opla Crossland, do Seata Arony i do Hyundai'a Kona, bo tymi samochodami jeździłem e, wcześniej. Natomiast jutro jadę odebrać Nissana Juke i gdzieś pod koniec sierpnia postaram się wpasować też nowego Peugeota dwa tysiące osiem, który wypadł mi z kalendarza, z kalendarza testowego, gdyż koronawirus. Dobra, zobaczmy sobie z zewnątrz jeszcze bardziej. Więc tak, tutaj, no to jest już standard w samochodach nowych, to nie ma się co oszukiwać, w, w tym segmencie tym bardziej. Mamy, e, oczywiście nie w standardzie, ale opcjonalnie mamy pełne światła LEDowe z przodu i bardzo fajne, e, i bardzo fajne też LEDy do jazdy dziennej, jak widać. Tutaj postaram się znaleźć kluczyk. Chciałem włączyć kierunkowskazy, pokazać, jak fajnie działają, ale tak to się chyba nie da, ale tak się da. No więc tutaj, jeżeli włączymy kierunkowskazy, to ta część LEDa do jazdy dziennej zmienia się w kierunkowskaz. No wygląda to na bajerze. Naprawdę ten samochód zwraca uwagę, jest, nie wygląda po prostu jak kolejna kopia każdego innego suwa, więc chwała za to Fordowi, że stara się jeszcze robić samochody trochę inne według własnego pomysłu. Dobra, przejdę sobie od boku. Długość cztery przecinek dwa metra, szerokość jeden przecinek osiem metra bez lusterek, co oznacza, że to jest jeden z najmniejszych suwów, tudzież crossoverów na rynku. Porównując to do Seata Arony, to jedynie Seat Arona jest pięć centymetrów krótszy od Forda Pumy. Ciągle mam ochotę mówić Ford Ka, ale nie wiem czemu. Nawet dosyć niewielki Hyundai Kona jest dwa centymetry dłuższy od Pumy. Opel Crossland X, który też wydaje mi się dosyć niewielkim samochodem, też jest dwa i pół centymetra dłuższy od Pumy. A Renault Captur i Skoda Kamiq to już prawdziwe giganty, po pięć centymetrów dłuższe są od Forda Pumy. No, żartuję oczywiście, to są bardzo zbliżone wartości tak naprawdę, ale Puma jest jednym z najmniejszych właśnie crossoverów. Jeżeli chodzi o prześwit, no to jak to w crossoverach prześwit jest większy, ale też nie jest gigantyczny. Tutaj mamy szesnaście i pół centymetra prześwitu. Standardowo hatchbacki, sedany mają około trzynastu do czternastu centymetrów, więc jest trochę więcej między podwoziem a asfaltem, dzięki czemu można, można no trochę dalej się zapuścić. I co ja tu miałem powiedzieć jeszcze? Mamy szesnaście i pół centymetra prześwitu. To jest pół centymetra mniej niż Renault Captur, niż Skoda Kamiq, niż Hyundai Kona. To jest półtora centymetra mniej od Opla Crossland X, dwa i pół centymetra mniej od Seata Arony. Seat Arona jest naprawdę wysoko zawieszony, ma dziewiętnaście centymetrów nad ziemią, wisi. Eee, no i to tak tytułem wstępu, żeby było wiadomo, o czym mówimy i mniej więcej do czego to porównać. To, co mnie zaskoczyło i co się rzadko zdarza, nawet w opcji w samochodach tej wielkości, że mamy klapę otwieraną elektrycznie. To jest naprawdę rzadko spotykana rzecz. Zazwyczaj w takich samochodach trzeba to robić ręcznie. Ja nie jestem jakimś wybitnym zwolennikiem e, klap otwieranych elektrycznie, no ale no, miły akcent.
Jeżeli chodzi o bagażnik, to tutaj w tej postaci mamy czterysta sześć litrów i oprócz tych czterystu sześciu litrów mamy jeszcze sześćdziesiąt osiem litrów skitrane pod spodem. Czyli tutaj sobie to tak ustawiamy. No i tutaj jest jeszcze sześćdziesiąt osiem litrów. Do tego nie wiem, po co to jest, ale może jeżeli ktoś będzie tu przywoził, nie wiem, zwłoki, które się rozkładają i ciekną, to może sobie tutaj zrobić tak. Nie wiem, czemu to służy, no ale jest taka opcja, że jeżeli ktoś tu naleje wody, to może <laughs> ją tamtędy, e, wylać. Nie wiem, czemu to służy, bo pierwszy raz coś takiego w samochodzie widzę. Ale tu widzę, że ktoś już próbował coś wlewać. I tak to wygląda. No bagażnik nie jest największy. Jest mały samochód dosyć, to i bagażnik jest mały, tu nie ma się co dziwić. Natomiast jest opcja powiększenia tego bagażnika. Bo tutaj mamy czterysta sześć litrów, tak jak teraz widać, i te sześćdziesiąt osiem litrów razem z tym pod spodem pojemnikiem śmiesznym z zakrętką. I jeżeli ktoś zdecyduje się na wersję niehybrydową, bo to jest wersja hybrydowa, to ma chyba pięćdziesiąt litrów mniej więcej większy bagażnik i też większy ten schowek pod podłogą bagażnika, więc jest taka opcja, ale ja chyba wolałbym hybrydę i, i trochę mniejszy bagażnik. Dobra, przejdźmy do wnętrza. To jest przycisk do zamykania bagażnika. Teraz fotel jest ustawiony prze-, pode mnie. Ja mam metr dziewięćdziesiąt jeden wzrostu, ważę sto dwa sto trzy kilogramy po tej pandemii. Trochę mi się przybrało wagi, więc sprawdzę, jak to teraz wygląda. No jest ciasno. To jest jeden z ciaśniejszych suwów tej wielkości, e, w jakim zdarzyło mi się siedzieć. Na dłuższą trasę może bym się tak jakoś zmieścił, ale, ale no Skoda Kamiq ma tutaj po prostu niewyobrażalne ilości miejsca jak na małego crossovera, dlatego tak lubię, e, Skodę Kamiq, bo jestem wysoki człowiek i potrzebuję dużo miejsca. Ciasno, ciasno, ciasno. I też trzeba mieć na uwadze, że jeżeli ktoś ma metr osiemdziesiąt albo metr siedemdziesiąt, to te w ogóle moje narzekania na ten samochód i na przestrzeń nie mają, tracą jakikolwiek sens. Dobra, weźmy sobie z przodu do środka. Więc tak, no środek może robić wrażenie. Mi się bardzo podoba tu jakiś taki materiał, tu kształt tej deski rozdzielczej, to jest mięciutkie tutaj. W Seacie Arona to pamiętam było twarde, to jest twarde, no ale to wiadomo. E, tutaj mamy dach panoramiczny, który można sobie otworzyć. Tam jest druga część dachu panoramicznego. Ja sobie jeździłem parę dni z otwartym dachem, bardzo przyjemna sprawa. Nie jest on może jakoś mega szeroko otwierany, ale ja, ja bardzo lubię dachy panoramiczne w samochodach. Zamykamy. Czemu on nie odpala? Dobra, odpalił. Mamy też kilka fajnych rzeczy, rzadko też spotykanych w samochodach tej wielkości. To jest między innymi podgrzewana szyba przednia. Tutaj się włącza, jak się przyjrzycie tej szybie, to tu widać, że idą takie delikatne paseczki. Tego nie widać na co dzień, natomiast bardzo szybko ten system potrafi odparować przednią szybę i bardzo szybko odmrozić w zimie, więc podgrzewana przednia szyba jest moim zdaniem na plus, bo nie, nie wszyscy producenci, nawet można powiedzieć, że niewielu producentów stosuje to w swoich samochodach, a to jest A to jest wygodna rzecz. Mamy też podgrzewaną kierownicę. Mamy też podgrzewane fotele tutaj. Nie mamy wentylowanych foteli niestety, a to się rzadko bardzo zdarza. Z takich rzeczy, które mi się podobają, to mamy tempomat, który może być, gdzieś to tutaj jest ustawienia, pojazd, oczywiście nie tutaj, asystent kierowcy, tempomat. To się bardzo rzadko zdarza, bo e, możemy wybrać, czy tempomat ma być normalny, czyli taki niewykrywający pojazdów przed nami, czyli jeżeli nie zahamujemy, to wjedziemy w inny samochód. Może być adaptacyjny i inteligentny. Adaptacyjny to wiadomo, dostosowuje prędkość do e, innych pojazdów, natomiast inteligentny potrafi jeszcze odczytywać znaki drogowe i dostosowywać naszą prędkość na, do znaków drogowych, do ograniczeń na drodze. Ja natomiast jadąc po ekspresówce e, przerzuciłem się na tryb normalny i w tym trybie było mi najwygodniej. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że czasami jak jedziemy sobie prawym pasem drogi i zjeżdżamy na lewy pas drogi, to zanim włączymy kierunkowskaz, to nasz samochód potrafi wykryć samochód przed nami i niepotrzebnie zaczyna hamować. I, i to mnie mega wkurza w tempomatach adaptacyjnych. Natomiast Ford to jest pierwszy znany mi samochód, w którym tempomat adaptacyjny można wyłączyć i można wrzucić tutaj tempomat normalny. Dzięki temu można normalnie jechać po drodze ekspresowej, nie martwiąc się, że samochód zacznie hamować wtedy, kiedy nie chcemy tego po prostu. Więc to jest rzecz, to jest drobnostka, ale dla mnie bardzo ważna drobnostka. Bardzo ułatwia to życie. Idąc dalej, mamy też, jak tu widać, duży ekran, który ma dwanaście i trzy dziesiąte cala. No to jest jakby norma w tego typu samochodach. On ma też tutaj różne tryby, tutaj się włącza i teraz ja się przełączam w tryb normalny, teraz w tryb ekologiczny. Tak to wygląda. Jest też tryb oczywiście jakiś tam sportowy, który się świeci na czerwono. No ładne to jest, estetyczne, naprawdę jeden z ładniejszych graficznie liczników, jakie widziałem. Rzecz w tym, że nie jest tak funkcjonalny jak ten w Volkswagenie, bo na przykład w Volkswagenie ja mogę sobie ustawić, moment, jeszcze przerzucę na tryb normalny, jeszcze jest tryb droga nieutwardzona. Ja tak, tutaj mam komputer pokładowy numer jeden, jest średnie zużycie paliwa, Jezu drogi, tutaj pokazane. Tu jest drugie średnie zużycie paliwa, to jest jakby od odbioru. Tutaj jest aktualne zużycie paliwa plus kolejne średnie zużycie paliwa. Chodzi mi o to, że na przykład w Volkswagenie mogę sobie jednocześnie wyświetlać aktualne zużycie paliwa, jak i jeden z komputerów pokładowych. Natomiast no tu w sumie też mogę, ale nie mogę tego jednocześnie wyświetlać. Chodzi mi o to, że w Volkswagenie na przykład tutaj mogę mieć, gdzie są R P M-y napisane, aktualne zużycie paliwa, tutaj średnie zużycie paliwa, że ja mogę mieć więcej rzeczy wyświetlonych na tym ekranie niż w Fordzie. To jest taka drobnostka, że no po prostu trochę bardziej funkcjonalny jest Skodowo-Volkswagenowy, Seatowy wyświetlacz. Co tam jeszcze mamy? Mamy też ekran środkowy, który ma osiem cali. To jest tak, no, no nie za dużo jak na dzisiejsze standardy, że bywają większe ekrany w samochodach. Na przykład w Skodzie Kamiq zdaje się możemy dziewięć przecinek dwa cala znaleźć. Moim zdaniem im większy wyświetlacz, tym lepiej, bo tym lepiej widać nawigację. Mamy między innymi nawigację z obsługą korków na żywo, ale w tej chwili tyle dróg się buduje na Lubelszczyźnie, że żadna nawigacja fabryczna nie nadąża na tym, co się dzieje na drogach, więc ta nawigacja też nie nadąża nad, za, za tymi przebudowami. Można sobie za to odpalić, żebym tylko jeszcze wiedział jak, między innymi Android Auto i Apple CarPlay i ja wtedy mogę sobie korzystać z map Google'a, ze, ze Spotify'a i ja w ten sposób korzystam z tych multimediów. Te multimedia mają taki dosyć brzydki interfejs, natomiast wieczorem ten interfejs zmienia się w, takie, w taki granatowy jakby tryb i prezentuje się trochę lepiej. No ale jeżeli chodzi o funkcjonalność, ja wymagam tylko tyle, żeby obsługiwał on Android Auto i już jestem zadowolony, bo żadna fabryczna nawigacja nie działa tak dobrze jak mapy Google i nie mówię tu o Fordzie, Volkswagenie, tylko mówię tu o Mercedesach, Lexusach i tak dalej. Wszystkie te fabryczne nawigacje po prostu w porównaniu do map Google'a nie domagają. Mamy też system Pre-Collision Assist z funkcją wykrywania pieszych, co oznacza, że jeżeli ktoś nam wtargnie przed maskę, to samochód sam zahamuje, albo jeżeli będzie to pieszy, jeżeli będzie to samochód. Mamy też system wspomagający manewr omijania przeszkody, wykrywa pojazdy, pieszych oraz inne obiekty. Ja tego nie testowałem, bo nie bardzo mam jak. Natomiast e, z tego, co widziałem na grafikach, na grafikach Forda, to ten system potrafi skręcić kierownicą i ominąć przeszkodę, z tego co zrozumiałem. Więc no to też wygodna sprawa, czy wygodna, no przydatna, no może nam uniknąć jakiegoś, jakiegoś dzwona, możemy dzięki temu uniknąć. No i mamy też kamerę cofania. Nie jest to kamera cofania trzysta sześćdziesiąt stopni. Robimy coś takiego, ciach. Tu mamy taki tryb bardziej panoramiczny, który pokazuje, co się dzieje dookoła. Tutaj taką bardziej normalną. Ja na tą kamerę nie narzekam, moim zdaniem no nie jest to wybitna jakość kamery cofania, ale bardzo daje radę. W sensie bywają kamery cofania, które w nocy na przykład się nie sprawdzają. Ta kamera moim zdaniem sprawdza się w każdych warunkach i jest po prostu przydatna. Dobra, zacznijmy sobie teraz rozmawiać o wadach. Więc pierwsza wada, no to już o niej wspominałem, to jest brak automatu. Mamy ten manual i to jest jedyne, co możemy sobie tutaj zamówić. No nie ma opcji ze skrzynią automatyczną. Nie rozumiem, czego Ford się wstrzymał z automatem. Tutaj automat jest mega komfortową sprawą, niezależnie od samochodu. Jeżeli ktoś używa samochodu do toczenia się z punktu A do punktu B, to chce mieć najwygodniej, nie chce mieć jakichś tam sportowych emocji, tylko chce mieć komfortowo, komfortową podróż. Druga rzecz, druga wada to jest podłokietnik. On się otwiera. On tam ma jakieś U S B w środku nawet. Coś tam się dzieje w tym, samo, w tym podłokietniku.
Natomiast on nie ma możliwości ani podniesienia go, w ogóle on się tak gibie trochę. To mi się nie podoba. Cała konsola centralna się gibie razem z tym podłokietnikiem. I nie ma możliwości przesunięcia go do przodu, co jest najbardziej irytujące. Jak trzymam rękę na skrzyni biegów, to łokieć ledwo, ledwo sięga mi do podłokietnika. Jeżeli ktoś jest krótszy ode mnie i niższy ode mnie, prawdopodobnie w ogóle z tego podłokietnika nie będzie mógł skorzystać, więc no, więc tak to. To jest, to jest mega upierdliwa rzecz, że to jest jeden z najgorszych podłokietników, jakie, jakie miałem. No po prostu jest źle to zaprojektowane. Za... Teraz jeszcze jest ok, ale jak wrzucam, nie wiem, jedynkę, no to łokieć już mam na skraju tego podłokietnika. Wkurzające to jest. Rzecz kolejna, tutaj drzwi są elegancko, nic nie skrzypi, natomiast tutaj mega skrzypi, o, ta część drzwi. Ja tego na to nie zwracam, nie zwracałem uwagi na początku, bo tutaj jest całkiem ok. Natomiast wracałem któregoś razu to jako pasażer tym samochodem i miałem tutaj oparte kolano i to przez całą drogę skrzypiało. To też mi się nie podoba, to są takie drobnostki, ale no ale są. Ostatnia rzecz, e, mamy tutaj super hiper audio, jest tutaj napisane Bang and Olufsen i tutaj B and O jest i tam jest Bang and Olufsen i wszędzie są te znaczki. I jak wsiadłem do tego samochodu, e, no to faktycznie, kurczę, byłem zadowolony z tego audio, natomiast potem trafił mi się jakiś kawałek, który sprawił, że no, basu tutaj jest pod dostatkiem w tym samochodzie, natomiast z powodu tego basu coś zaczyna wibrować w tych drzwiach, że przy takich bardziej basowych kawałkach te drzwi wibrują. I też było dla mnie zastanawiające, bo wszedłem sobie w ustawienia, w dźwięk, gdziekolwiek on jest. Tutaj jest dźwięk. Dobra. I domyślnie po, po poprzednim testującym basy były skręcone, czyli ktoś też musiał trafić na ten problem w tym samochodzie i skręcił sobie basy, żeby, żeby te drzwi tak nie dudniły, więc no, ja rozumiem, że to się zdarzyć może w Skodzie Fabii z podstawowym, nie wiem, wyposażeniem, z podstawowym audio, ale jeżeli ktoś zamawia sobie Bang and Olufsen nagłośnienie i, i, i mu trzeszczą drzwi, to też jest nie w porządku. Dobra, rzecz kolejna, to powiedzmy sobie o, powiedzmy sobie o cenach. Więc w dużym skrócie jest to jeden z najdroższych samochodów w stawce. E, taniej od tego wychodzi tylko Hyundai Kona. Starałem sobie wszystkie te samochody, o których teraz będę mówił, skonfigurować mniej więcej tak samo, czyli e, no żeby był silnik tam litrowy, jak jest automat, to żeby był automat. E, i takie przyzwoite wyposażenie, ale bez takich ekstrawagancji typu dach panoramiczny albo e, klapa elektryczna. Takich rzeczy nie, nie brałem, uważałem, że są niepotrzebne, nie brałem też największych felg.
E, więc tak, to kosztuje siedemdziesiąt tysięcy złotych za wersję dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, natomiast wersja S T Line z silnikiem sto pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych kosztuje już dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Ja sobie wziąłem wyposażenie Titanium, a nie S T Line i na podstawie tego sobie skonfigurowałem Pumę według własnego widzimisię. Wziąłem wersję Titanium, a nie S T Line głównie dlatego, że wersja S T Line ma sportowe zawieszenie, którego fanem nie jestem po prostu. E, więc wersja Titanium po dopasieniu delikatnym wyszła mi sto siedem tysięcy złotych. To drożej od tego wychodzi tylko Skoda Kamiq sto piętnaście koni plus automat, która kosztuje sto dziesięć tysięcy złotych. Przy zbliżonym wyposażeniu. Za Renault Captur przy zbliżonym wyposażeniu z silnikiem sto trzydzieści koni z automatem damy sto dwa tysiące złotych, za Opla Crossland X minimum sto tysięcy złotych, też sto trzydzieści koni z automatem. Seat Arona z sto piętnaście koni z D S G kosztuje dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych i Hyundai Kona sto dwadzieścia koni mechanicznych jeden zero też osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych i podobnie jak Puma mamy tylko do wyboru skrzynię manualną. Więc, e, no, tak to wygląda. Tak to wygląda. No jeden z ładniejszych suwów, ale wkurza mnie, tak mnie wkurza, że tu nie ma automatu. To jest jakiś absurd. Co to jest? Co to ma znaczyć? Dobra, teraz zostało mi chyba nagrać tylko o silniku trochę i o wrażeniach z jazdy. No to instaluje się. Nie wiem, czy się nagrywa, oczywiście, nagrywa się. Dobra, zatem jedziemy sobie. Tutaj pochwalić trzeba Forda za to, że stosuje jeszcze stare gniazda typu U S B A, nie pcha się w U S B C, więc wszystkie kable pasują jak należy. Jedziemy. Tak, jak już wspominałem, to jest wersja S T Line, chyba się nazywa, i wersja S T Line ma taką różnicę, że ma odrobinę niższe zawieszenie, odrobinę niżej samochód wisi nad ziemią i te zawieszenie jest też sztywniejsze od choćby Pumy w wersji Titanium czy, czy coś takiego. I teraz jedziemy po płycie, po drodze z płyt betonowych i no nie jest źle, nie jest źle, jeżeli chodzi o komfort, ale no jadąc Skodą Kamiq albo Seatem Arona, to, to jednak jest troszkę bardziej przyjemnie się jedzie, e, niż, niż Fordem Pumą z zawieszeniem sportowym. Nie ma co się oszukiwać. Druga rzecz. Mm, odebrałem tego, mm, ten pojazd, tego Forda z Warszawy i przesiadłem się do tego Forda prosto z Seata Arony. I jeden i drugi samochód miał jedną cechę wspólną pod tytułem silnik o pojemności jednego litra. Seat Arona, jadąc do Warszawy przy stu czterdziestu na godzinę, zużywał mi osiem i pół litra na sto kilometrów. Tym samochodem też rozpędziłem się do stu czterdziestu kilometrów na godzinę i okazało się, że ten samochód przy stu czterdziestu potrzebuje tylko siedem litrów, czyli półtora litra mniej od, e, Seata. I zacząłem się zastanawiać, z czego to wynika. Doszedłem do wniosku, że jest to Wina skrzyni, bo tam jest automat, tutaj jest manual, pewnie dlatego, że manual to mniej pali. No i ten samochód faktycznie mało pali, bo przy stu czterdziestu te wspomniane siedem litrów, przy stu dwudziestu pali sześć litrów, natomiast po mieście teraz już mi trochę zwiększyło się zużycie paliwa, bo stałem, ale po siedemdziesięciu kilometrach średnie zużycie paliwa po mieście wyszło mi sześć i dwie dziesiąte litra, czyli znakomicie jak na benzynę litrową. Potem okazało się, że ten silnik litrowy to nie jest tak do końca zwykły silnik litrowy, tylko to jest silnik hybrydowy o pojemności jednego litra. szesnaście koni, tam kilkadziesiąt, typu dwadzieścia trzydzieści niutonometrów pochodzi z silnika elektrycznego. Jest też niewielka bateria tutaj zamontowana. Łączna moc tego zestawu to sto pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych i dwieście dwadzieścia niutonometrów momentu obrotowego. I kurczę, no faktycznie przyspieszanie tutaj nie stanowi problemu mm, dynamiczne. Natomiast moje subiektywne odczucia z jazdy były takie, że ja jakby odbierając ten samochód nie wiedziałem, co jest pod maską, ile ma mocy, w ogóle nie wiedziałem na temat tego samochodu nic i obstawiałem, że ten silnik ma około stu trzydziestu koni mechanicznych. Potem się okazało, że tych koni mechanicznych jest sto pięćdziesiąt pięć. No to są takie subiektywne moje wrażenia po prostu z tego. Tu się musimy jeszcze zmieścić na tym zielonym. Udało się, udało. No ale hybrydy tak mają trochę, że tej mocy tak nie, nie czuć w taki sposób jak w zwykłym silniku spalinowym. I tak, na przykład zero sto osiągane jest tutaj po dziewięciu, po dziewięciu sekundach. Prędkość maksymalna wynosi dwieście kilometrów na godzinę. Natomiast Seat Arona z silnikiem sto pięćdziesięciokonnym, tylko że nie hybrydowym, a benzynowym czterocylindrowym, rozpędza się do stu kilometrów na godzinę też z manualem w osiem sekund, czyli o sekundę szybciej. Czyli gdzieś tej dynamiki jak na sto pięćdziesiąt koni trochę tutaj mi brakuje. I, no i też zastanawiam się nad sensem jakby hybrydy na trasy, bo te siedem litrów przy stu czterdziestu to jest faktycznie niewiele, ale na przykład jak jeździłem Renault Clio D C I, stupiętnastokonny diesel, to on na trasie potrzebował przy stu czterdziestu pięć i pół do sześciu litrów, czyli jeszcze półtora litra mniej można było urwać na dieslu. No więc te hybrydy, kurczę, no nie do końca rozumiem sens hybrydy, skoro dieslem można urwać jeszcze litr spalania. Ja wiem, że pewnie tam jakieś emisje spalin i tak dalej, ale no dla mnie najważniejsze jest tyle, ile tego paliwa spali na trasie. Dobra, znaczy generalnie ten silnik jest ok, no, no takie są uroki trzech cylindrów, na to się nic nie poradzi. Natomiast kultura pracy tego silnika to jest tak mocne sześć na dziesięć w odniesieniu do tego, czym do tej pory jeździłem. Dlaczego? Po pierwsze, jak już wspominałem, ten silnik nie jest tak dobrze wyciszony i tak dobrze wyważony, jak choćby silnik w Skodzie Kamiq albo w Seacie Arona. Tutaj te mikrowibracje i taki warkot czuć bardziej po prostu. Ja trochę mam wrażenie, jakbym jechał, może nie dieslem, ale takim, no coś pomiędzy benzyną a dieslem, bo to po prostu, no czuć. E, druga sprawa, to jest taka, że sprzęgło parę razy szarpnął mi samochód. Ja no, trochę tych samochodów przejeździłem, wydaje mi się, że wiem, jak obsługiwać sprzęgło. Tymczasem tutaj kilkukrotnie zdarzyło mi się, że podczas puszczania sprzęgła samochód szarpnął. Nie wiem, z czego to wynika, no ale tak jest, odnotować muszę. I ostatnia rzecz, na przykład jak teraz sobie jadę na biegu piątym, odpuszczam gaz, samochód zaczyna hamować silnikiem i po dosłownie sekundach, dwóch sekundach silnik zaczyna dodatkowo hamować jeszcze silnikiem elektrycznym, czyli jakby jest pierwszy etap zwalniania, a potem włącza się drugi etap zwalniania. Do tego trzeba się przyzwyczaić, ale no mimo wszystko, no co mam powiedzieć, no jeździło mi się po prostu wygodniej innymi trzycylindrami. Z takich fajnych rzeczy to jest jeszcze temat pod tytułem włączanie asystenta pasa ruchu, bo jak wiadomo, jest coś takiego jak asystent pasa ruchu, który powoduje, że jak puścimy kierownicę, zasłabniemy albo zaśniemy, to samochód nie pozwoli nam zjechać na przeciwległy pas ruchu. Tutaj na liczniku mam wskazane, czy samochód widzi, czy nie widzi pas ruchu i to jest, uważam, bardzo przydatny system, że naprawdę może uratować tyłek w jakiejś kryzysowej sytuacji. Natomiast takie, takie systemy sprawdzają się dobrze tylko w momencie, kiedy pasy drogi są dobrze widoczne, czyli na przykład na drogach ekspresowych, które często są proste, długie i nużące i, i tam naprawdę można sobie przysnąć. Natomiast gdy zjeżdżamy na drogi krajowe, na remonty, no to ten system utrzymywania pasa ruchu zaczyna się gubić. Nie daj Boże, jak na drodze narysowane są linie i białe, i żółte, to już w ogóle ten samochód potrafi jechać zupełnie nie tam, gdzie chcemy. I tutaj Ford pomyślał, bo włącznik tego utrzymywania pasa ruchu mamy na lewej manetce od kierunkowskazów, mamy przycisk. Teraz mam wyłączoną kontrolę pasa ruchu i teraz mam włączoną kontrolę pasa ruchu, czyli próbuję jechać w lewo i samochód pyk i koryguje mnie na pas odpowiedni. I to jest bardzo ważne, żeby ten system można było łatwo włączyć, wyłączyć i Ford to zrobił jak należy, bo na przykład w niektórych samochodach, jak w Volkswagenach, żeby się dokopać do tego systemu, trzeba najpierw kliknąć jakiś przycisk na kierownicy i potem dopiero odhaczać, czyli mamy dalej do włączania, wyłączania tego systemu. On powinien być po prostu włączany, wyłączany bardzo szybko i, no i tak to jest tutaj zrobione. Z takich bajerów to jeszcze mamy między innymi asystent parkowania. Ja z niego niespecjalnie korzystam, ale jeżeli ktoś ma problemy z parkowaniem, Boże, moja ściągawka. Ale jeżeli ktoś ma problemy z parkowaniem, no to jest sposobność, żeby samochód zrobił to za nas. Tylko no też jest problem, że to jest skrzynia manualna, więc to trzeba i sprzęgło wciskać. Samochód w pełni samodzielnie tego nie zrobi.
Mamy też ten tempomat adaptacyjny i tempomat adaptacyjny przy skrzyni manualnej no też trochę nie ma sensu, tak jak przy automacie, bo co z tego, że samochód sam zwalnia, jak za chwilę i tak musimy bieg na przykład zredukować albo coś w tym stylu. Więc ten brak automatu to kurde, kurde, po co to tak? No i to tyle. Dziękuję za oglądanie, za tydzień, czy za tydzień, jutro już przytargam Nissana Juke i za tydzień będzie recenzja Nissana Juke, też z silnikiem jeden zero trzy cylindrowym, bo teraz tylko takie montują w samochodach i chyba nic na to nie poradzimy, przynajmniej w samochodach miejskich. Trzymaj ręce na kierownicy. Dobrze, trzymam, trzymam, cicho. A teraz jadę to zmontować i jadę do Warszawy i to by było na tyle. Na tyle, na tyle.